Witam serdecznie w kolejnym odcinku na temat Amber. Znalazłam bardzo ciekawy filmik z jej wywiadów na YouTubie, także chciałabym go przetłumaczyć w tym odcinku. Jest tam dużo fragmentów jeszcze zanim Amber była z Johnnym, więc widać też, jaki ma charakterek tak naprawdę. Także zapraszam, to przejdźmy sobie do filmiku.
The truth will come out.
What truth?
That you
Tutaj Johnny pierwszy mówi, po prostu boję się, że prawda wyjdzie na jaw. Amber krzyczy, jaka prawda?
lied.
What are you fucking talking about? Why is he
Taka, że kłamałaś, Johnny tak mówi do niej, a Amber na to, o czym ty mówisz, wściekła. Pierwsza scena jest z popularnego amerykańskiego reality show Overhaulin'. Jest to reality na temat samochodów. To znaczy samo słówko overhauled znaczy przegląd i chodzi o to, że gwiazdy oddają swoje samochody do przeglądu i zawsze jakaś tutaj się okazuje, jakiś grzyb się okazuje, to znaczy coś jest zepsute, komuś coś ukradziono, jakaś część jest z kradzieży, takie różne, próbują po prostu ich wkręcać, coś jak mamy cię, tylko o tematyce samochodów. Jedną z osób wkręcanych była właśnie Amber i tu jest właśnie ciekawy fragment z tego reality. I ona akurat była wkręcana, że jej Mustang z 1968 roku został skradziony. I teraz zobaczmy, jak Amber reaguje na tą informację.
he filming?
Detective, detective,
Here's the
Taka wściekła właśnie tu widzimy, że widzi, że ktoś filmuje ją, najprawdopodobniej z telefonu, i pyta się, dlaczego on filmuje.
Oh, he just the
detective, I'm sorry about
Ktoś jej odpowiada, że on jest po prostu detektywem.
this.
cop just bullied by that guy and this dude
I'm sorry.
O, tutaj widzimy <laughs> właśnie, że Amber pokazuje charakterystyczny gest. <laughs> Widzimy, że jest bardzo zadowolona. To było, widzimy po prawej stronie też Johnny'ego, więc to było za czasów, kiedy była z Johnnym.
We met Jean-Claude Van Letter.
is like in the cop newsletter.
Put together. Yeah, just one for the newsletter.
Are you kidding me?
The sooner we get this done.
You get my car back.
What the hell's
Tu właśnie Amber mówi, znajdź mój samochód z powrotem, chcę odzyskać mój samochód z powrotem.
going on over there?
Prick.
Let's just one.
Take a picture.
O, i właśnie tu jeden z policjantów chce zrobić sobie zdjęcie i teraz zwróćcie uwagę, jak będzie robił zdjęcia, że Amber tak spuści głowę na dół.
Can we?
Here we go.
Are we?
Smile.
O, teraz.
Did you tell him yet?
<laughs> Dobra, to jedziemy dalej.
Did you want to tell him?
Are you
Czy chcesz jej powiedzieć? Jeden do drugiego się pyta.
Tell me what?
cop too? Are you
I don't think
Co mi powiedzieć, Amber na to?
packing? You guys are packing heat?
we're at the, are we ready to tell him?
You're not arresting him, are you?
Ona wtedy, co, nie aresztujesz go?
That's bull.
You know what we should do? We should tell him together. 1, 2, 3. You're on Overhauling.
No i teraz jej powiedzieli, że jest w tym programie Overhaul.
You both my. I did not
Aha, tutaj będzie druga sytuacja, że dotycząca tego, że jakaś jedna najmniejsza jakby rozproszenie, to wtedy wścieka się. To będą urywki wywiadów, natomiast w tle też słyszymy nagranie z Johnnym.
fucking deck you. I fucking was hitting you.
You
I to było nagranie, gdzie Amber mówiła: nie okładałam cię, ja cię biłam, do Johnny'ego. Dobra, teraz mamy wywiad. W tle widzimy plakat filmu Never Back Down, Po prostu walcz, tytuł polski, z 2008 roku. I na razie jest to taka luźna rozmowa z dziennikarką, czyli to nie jest de facto ten wywiad, który jest kręcony, tylko na razie jeszcze przed wywiadem dziennikarka z nią rozmawia i spójrzmy, w jaki sposób zachowuje się Amber, ale już widzimy wojowniczą minę. <laughs>
You promoted the Mandy Lane film. What was it?
No, I didn't.
You weren't there? Because there was like 8 of you there.
I teraz spójrzmy, bo dziennikarka pyta je, czy promowała film, gdzie grała Mandy Lane. Chodzi o film Wszyscy kochają Mandy Lane z 2006 roku. Dziennikarka ją pyta, czy byłaś tam. I przed chwilą widzieliśmy, jak Amber odwraca się tak w lewą stronę, jakby coś ją właśnie rozpraszało. Spójrzmy dalej.
There was, I was sure that you were there. Okay.
Znowu się rozejrzała.
No, I didn't go to Toronto. I was filming my show.
Because there were so many other people. <laughs> Okay, we good? Yeah. Okay. Congratulations. You did a really good job in this.
O i teraz właśnie zaczyna się wywiad. Dziennikarka jej gratuluje, że bardzo dobrze zagrała. Zobaczmy, co się dzieje dalej.
And I was just wondering, I mean, this is a pretty heavy-duty script when you look at it. What was it that kind of resonated
Tak, i dziennikarka się pyta, że to jest dosyć trudny scenariusz i w jaki sposób jakby stwierdziła, że pasuje do tej roli. I znowu widzimy, że Amber też patrzyła w tą lewą stronę. <laughs>
with you when you read it, that you wanted to do it?
You know, it's so important.
To bardzo ważne i znowu się Amber patrzy w lewo.
Hold on one
I teraz mówi, proszę sekundę zaczekać i zobaczmy, co dalej się dzieje.
second.
No problem.
Courtney, I can't do this if people are coming in and out of the door. It's really distracting. Extremely. Thank you.
Do you want to start it? We'll start again?
Yes, that would be
Czyli Amber zawołała swoją najprawdopodobniej asystentkę Courtney i powiedziała, że ona nie może w ten sposób pracować. Cały czas ktoś wchodzi, wychodzi drzwiami i ją to bardzo rozprasza. I dziennikarka zaproponowała, żeby zacząć od nowa. Tu Amber zadowolona, tak, proszę bardzo. I na nowo rozpoczyna się wywiad.
great. I'm sorry.
Okay.
I keep, like, not looking at you.
No, that's okay. I know it's in your eye line.
I look at them, so it's really hard.
Not a problem. Let's start again.
A jeszcze tu bardzo ważne, <laughs> bo Amber do dziennikarki, że patrzy tam cały czas na drzwi zamiast na nią, na tą dziennikarkę.
Okay.
Thank you.
You did a really good job in this film, and I wanted to ask you.
Thank you. To,
Dobrze, to był pierwszy wywiad, teraz jest następny wywiad. Tu nie, no niestety nie wiem, z jakiego momentu ten wywiad był. Amber tu zaczyna mówić.
they have had the
Chcieli cię zapytać, wiesz, oni mieli, czyli tak jakiś luźny zbitek słów wyrwany z kontekstu. No i widzimy, że znowu coś Amber rozprasza.
okay. They've had the tagline, because you're worth. Guess what?
Dobrze, to tak teraz trzecia jakby aspekt, że Amber używała dzieci dla swojego wizerunku. I znowu słyszymy w tle nagranie, które krzyczy do Johnny'ego, zgadnij co. I tutaj dalej zobaczmy, co tam dalej mówi.
I let it go. I'm not fucking talking about Toronto.
Czyli tak mówi, zgadnij co, odpuszczę sobie, nie jestem zafiksowana na tym, nie mówię o Toronto. O, i tu jest wideo z Instagrama Amber, i na którym widać Amber trzymającą dziecko. Niestety nie wiem, gdzie to było, ja gdzieś właśnie czytałam, że to był coś z charytatywnością związanego, natomiast wiem, czytałam, że mama tego dziecka, jak i tam personel medyczny byli trochę oburzeni jej zachowaniem, zachowaniem Amber, że ona jakby to dziecko płakało, coś tam się nie tak działo, a ona nawet tak trzymać nie umiała tego dziecka dobrze i Tak jakby chciała po prostu, żeby nakręcili jej filmik z tym dzieckiem, żeby się pokazać, nie patrząc na tam jakieś inne niedogodności dla tego dziecka. Natomiast jeżeli macie coś więcej na ten temat tego filmiku, to napiszcie, bo ja już nie mogłam znaleźć drugi raz tej wzmianki akurat o tej sytuacji. Także zobaczmy, jak ten filmik wygląda. O, tu jest też kawałek filmu z Toronto, kiedy idzie z dzieckiem.
Amber, what year is your car? What year is your car?
You poke an animal enough, it is eventually, no matter how friendly it is.
Słychać Amber z taśmy, z jednego z nagrań, gdzie mówi: zwierzę, nieważne jak bardzo przyjazne jest. No i to jest tylko taki mały fragment. Czwarta kwestia, koszmarne zeznanie, tak się nazywa. Zobaczmy, o co chodzi.
Or how cool.
A, chodzi o zeznanie. To jest właśnie jej zeznanie. Widzimy datę, to był 13 august 2016 roku, kiedy ona zeznawała, że była ofiarą przemocy stosowanej przez Johnny'ego.
So sorry, I did not. I'm sorry.
Tu słychać w tle nagranie, gdzie Amber przeprasza, przepraszam, przepraszam Johnny'ego.
Hugh, would you listen to this, please? This is punching. Which one is right? Says punching. I skip one.
Do anything to
Let's say that was an accident.
I remember hitting you as a
Pamiętam, że go biłam, tak słychać na taśmie Amber, słowa Amber.
About hitting you with the door or hitting your head. I did not do this thing with the door. I do remember.
But punching me in the jaw.
And okay, I'm sorry.
With a closed fist.
Dobrze, to tam na nagraniu było dalej, że przepraszam, przepraszam, a teraz właśnie będzie, jak ona sama mówi o jednej sytuacji przemocowej. Także zobaczmy.
I don't know what part of my body I put in between me and him. And
Nie wiem, którą część ciała włożyłam między jego a mnie, a nią. To była sytuacja, kiedy brała udział w niej także jej siostra, także było ich troje, Johnny, Amber i jej siostra. Doszło tam do kłótni, do walki, także zobaczmy, co Amber mówi na ten temat.
her. But I would have done anything. I would have done anything
Zobaczmy, że to już też na jej zeznaniach też ludzie zauważyli, że ona tutaj też jakby mówi, jakby grała. Tak widać, że to jest takie jakby w sztuce jakiejś brała udział, jakby jakiś tekst wyuczony na pamięć mówiła, podkreśla słowa. No tak to bardzo aktorsko-teatralnie wygląda.
to prevent her from being pushed down a flight of stairs.
Czyli tutaj tak bardzo podkreśliła, że ona by wszystko zrobiła, żeby zapobiec, by jej siostra nie została zepchnięta ze schodów. No w domyśle, że przez Johnny'ego.
Of itself, he grabs my head, takes a fistful of my hair and says, I hit your eye, I hit your eye, huh? Let me see your eye. Let me see. Let me see your eye. What if I pull your hair back? And he's got me by the hair and he's, it's hard to describe. It's like yanking me from side to side with my hair.
Dobrze, to przetłumaczę, co tu Amber powiedziała. Złapał mnie za głowę, wziął garść moich włosów, mówiąc: trafię cię w oko, kochanie, pokaż oko. Co jeśli ściągnę ci włosy do tyłu? I dalej Amber mówi, że trzymał ją za włosy i też powiedziała, że tak, że bardzo trudno to opisać, jak to przebiegało. I to było jakby szarpanie ją na boki, od wewnątrz na boki. No tu dokładnie właśnie o co jej dokładnie chodzi. Miała po prostu problem z opisaniem tego, z jej ręką, czyli no tak jakby miała swoją rękę na swojej głowie, jakby próbowała się bronić, natomiast że Johnny razem z tą jej ręką złapał ją i szarpał.
Is it your testimony?
Calm things.
Is it your testimony?
And
Physical fights.
I tam na końcu się pyta osoba, czy to jest jej świadectwo. No dobrze, to piąta sprawa, crackhead, no crack to jest, czyli tak to jak ktoś jest naćpany, czyli no tu tak <laughs> trochę brzydko ktoś określił. No można się domyślić, o co chodzi. Znowu nagranie z nagrania słowa Amber.
Because you
baby, grow the fuck up,
Mówi do Johnny'ego, jesteś jak dziecko, dorośnij.
Johnny.
start physical fights.
A Johnny do niej, ponieważ zaczęłaś bójkę, taką bójkę w sensie też z użyciem ciała, czyli taką fizyczną walkę. Tu jest wywiad, znowu widzimy w tle Never Back Down film. Tutaj już Amber bardzo rozanielona jest.
Aha, i zobaczmy, co dziennikarka się pyta, o co się pyta.
Very nice. Do you have a stylist or you just found it on the rack? Well, it was like
Dziennikarka się pyta, że ma bardzo fajną stylówkę i czy to jest zasługa jej stylisty, czy gdzieś tam wygrzebała z wieszaka, znalazła gdzieś w sklepie.
Laying around in my house. <laughs> This whole thing. Have you ever
Amber na to, że gdzieś tam się walało to wszystko po domu. <laughs> No dobrze, to będzie zaraz koniec tego wywiadu. Tam dziennikarka się jeszcze zapyta, to a propos filmu, jej roli w filmie, czy kiedykolwiek faceci walczyli o ciebie. Natomiast dalej będzie następny wywiad.
had a guys fight over you in
People think
Tak, to jest wywiad dla Thrive Global. Wyszukałam, że to jest amerykańska firma, która zajmuje się tym, jak zmienić technologię. Jest to wywiad z 2019 roku, bynajmniej z tego roku go znalazłam na YouTubie. I tutaj posłuchajmy, co Amber mówi.
I'm insert every adjective <laughs> imaginable, <laughs> mostly negative. <laughs> Insert, pick anything.
Just afraid that.
Dobrze, to był koniec. Co tam Amber powiedziała? Ludzie myślą, że wstawiam każdy przymiotnik, jaki można sobie wyobrazić, no w domyśle, kiedy mówi o sobie, przede wszystkim negatywne. I dalej mówi, wstaw cokolwiek wspaniałego czy tam doniosłego. Także to chciałam przetłumaczyć. Stwierdziłam, że jest to dosyć interesujące, ciekawe, jakby przybliża to, jaka ona jest, jaka też była, zanim poznała Johnny'ego. Także dziękuję, zapraszam na następny filmik i pozdrawiam i mam nadzieję do usłyszenia.